Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, mam nadzieję, że widzieliście poprzedni mój filmik nadany w czwartek. Tak w ogóle wszystko to wychodzi dziwnie, bo emocje a propos Thermomixa czarnego są dalej i ciągle temat powraca, także będę Was na bieżąco informowała, jak tylko coś będę wiedziała. W każdym razie, kochani, jest jeszcze w sprzedaży do wyczerpania zapasu biały Thermomix z ratami, z tymi dodatkami. Biały w sensie TM6, także pamiętajcie, jak macie ochotę na sprzedaż czarnego TM7 albo białego, albo ewentualnie Rudolfa jeszcze TM6 z tymi dodatkami, każdy dodatek za złotówkę, 4 dodatki, 4 złote plus oczywiście koszt Thermomixa, możecie korzystać. Thermomix TM6 do wyczerpania zapasów, później już będzie TM7. Dobra kochani, a dzisiaj ciasto. Ciasto, zapewne widzicie u mnie ciemno, więc to jest i tak nagrywane w inny dzień niż jest, więc ja tutaj nagrywam dla Was wcześniej, bo potrzebuję to ciasto wziąć ze sobą. No i teraz tak, słuchajcie, to będzie ciasto bez pieczenia. Lubię takie ciasta bez pieczenia, może coś podobnego już było, ale to ciasto będzie jak w smaku jak batonik Lion. Słuchajcie, batoniki Liony też się pojawią, ale teraz tak, jak już mówię, bez pieczenia, używamy foremkę, układamy na foremce na dole herbatniki, zwykłe takie te ciasteczka, tak? Mi tu wyszło 20 sztuk, wszystko zależy od takiej, jakiej macie foremki. Moja foremka jest 20 chyba 4 na 34, więc ja tu 22 sztuki, bo sobie tutaj dodam jeszcze te boki. I to jest jedna warstwa. I do tego drugą warstwę potrzebujemy, jeszcze herbatników. No i teraz tak, tak naprawdę w Thermomixie ubijemy tylko śmietanę i mascarpone, a tutaj zrobimy sobie dalej. Jak już wyłożyłam sobie te herbatniki, to teraz potrzebuję ryż. Ryż ten preparowany, jak to się mówi, dmuchany, no ryż preparowany. Wsypuję do miseczki. Ja mam tu 100 gramów tego ryżu. Już tak patrzę, bo ja sobie napisałam swoją proporcję, także na tą większą foremkę. 100 gramów ryżu preparowanego, dmuchanego i do tego masa kajmakowa. Słuchajcie, masa kajmakowa. Ja mam tu krówkową, taka najlepsza i to gostyńska. Od razu tak bym zjadła sobie samą ją, ale wiadomo. Puszka, czyli w puszce jest 510 gramów. Ja tą puszkę sobie tu dodaję do tego swojego ryżu i muszę to dobrze wymieszać, słuchajcie. Dlatego dam Wam chwilę, bo już wiem, że nie przygotowałam jednego składnika, dlatego zrobię krótką przerwę, nie będę Was tu zamęczać mieszaniem ryżu, a tak naprawdę przygotuję sobie jeszcze jeden ten składnik. Ale udajmy, że wszystko jest gotowe i jest super i fajnie. Mieszam sobie ryż.
Dobra, już wiem. Przygotowałam wszystko i teraz tak. Już Wam muszę się skupić. Ryż jest normalnie, ja bym go zjadła jako takie szyszki lepione. Takie, kto z Was zna szyszki? Szyszki takie właśnie ulepione z ryżu i z dodatkiem krówek albo masy kajmakowej, bo po prostu wspomnienia wracają. Dobra, już patrzę, co ja tu potrzebuję. Potrzebuję 3 łyżki wody i żelatynę, słuchajcie, bo ja muszę to ze ściągi oczywiście. Raz, dwa, 3 łyżki wody i półtorej łyżeczki żelatyny. Czyli wezmę sobie półtorej łyżeczki, no to łyżeczki, na pewno łyżeczki. No to tak mniej więcej. No i teraz to muszę sobie wymieszać, a ja przygotowałam tyle żelatyny, bo mi się zdawało, że tu jest półtorej łyżki. Dobra, teraz muszę to wymieszać sobie. Niech to chwilę pęcznieje, zanim ja to użyję. Dobra, żelatyna jest wymieszana. Teraz kolejny etap to na te herbatniki wysypuję ten swój ryż z tą masą kajmakową i muszę tak dobrze to rozłożyć i ugnieść, słuchajcie. Po całej długości i szerokości tych moich herbatników. Więc ja tu sobie na spokojnie to rozgniatam i już do Was wracam, Wam powiem co dalej, bo tak naprawdę w sumie to już możemy zaraz zacząć ubijać śmietanę, ale to dobra, ja sobie to zrobię na spokojnie. Dobra, kochani, ubiłam, zobaczcie, ubiłam wręcz ten ryż, tak to wygląda. Na to będę układała ciastka, ale w międzyczasie już sobie, że tak powiem, odpalę wagę i ubijam śmietanę. Śmietanę 30. Ja mam tu litr, ale ja tego litra nie zużyję, ja zużyję 350, no 400 gramów śmietany, także dajemy sobie wagę. A, zakładamy motylek przecież, nie? Motylek, 400 gramów śmietany. Wlewam do tego swojego naczynia i tu będę ubijała. No ile ta śmietana się będzie ubijała, nie powiem Wam, no bo to wszystko zależy od śmietany. To akurat jest śmietanka, więc powinno się w miarę jakoś to ubić. Wcześniej dobrze ją schłodzić. Dobra, jest 400. No i w międzyczasie będziemy dodawali cukier, ale niech ona się ubija, niech się tu sobie to się tutaj działa, a ja będę układała jeszcze herbatniki. Ile czasu nie wiem. Na obrotach 3 i 4. Niech się ubija. 4, pamiętajcie, motylek do 4. Niech to się ubija chwilę, ja tu układam herbatniki i zaraz Wam powiem co dalej. No i dobra, bo trzeba patrzeć, tu jeszcze akurat ta śmietana, naprawdę śmietanka wręcz, ubiła się bardzo szybko i żeby jej nie przebić, to słuchajcie, 50 sekund i już musiałam to zatrzymać, bo jeszcze oczywiście będę dodawała do tego po kolei cukier puder, żelatyna i co? I mascarpone. I zobaczcie, nawet nie zdążyłam ułożyć herbatników, bo wzięłam tylko dwa do ręki, z czego jeszcze pękły.
Więc musiałam je składać, ale już układam to, ta masa już się robi taka sztywna i te herbatniki musimy tak wbić w ten nasz ryż, więc ja tu będę jeszcze działać, a w międzyczasie już sobie ubijam dalej właśnie, ale już zmniejszę obroty na 2,5 i po troszeczkę dodaję mascarpone. Ja tu mam dwa opakowania, więc użyję 500 gramów, bo mam też większą blaszkę niż tam w tym początkowym przepisie. No i oczywiście do tego cukier puder, już Wam mówię, to będą 3 łyżki cukru pudru. Gdzie to drugie? Dobra. No i to się ubije. Muszę w międzyczasie podgrzać tą żelatynę, dodać i tak naprawdę zaraz będziemy kończyć. Jedyny minus tego ciasta, że muszę je dać do lodówki na minimum 2 godziny. Dobra, słuchajcie, już prawie mam gotowe masę. O Boże, wszystko się tu... Żeby nie przebić tego raz. Chociaż ta masa kajmakowa jest naprawdę słodka. Dobra, stop na razie, stop. Ja tu sobie ogarnę, podgrzeję żelatynę, bo jeszcze muszę dodać tą żelatynę. Zamieszanie się zrobiło, ale dobra, i idzie do przodu, ciasto powstaje. No i ostatni etap naszego, że tak powiem, wyrobienia ciasta. Jeszcze odpalę sobie to na chwilę, doleję żelatyny na obroty 2. Dolewam rozpuszczoną żelatynę, ja sobie ją rozpuściłam w mikroweli, tylko uważajcie, żeby nie była gorąca. Wymieszamy to, no i dajemy tak naprawdę na naszą warstwę herbatników. Także zobaczcie, jak szybko można zrobić ciasto. I ostatnią warstwą, no to będzie przystrojenie tego wszystkiego. I ja tu właśnie postanowiłam, że ja to zrobię batonikami Lion albo na przykład orzechami, ale mam batoniki, więc pokruszę batoniki. Dobra, dajemy tą śmietanę, dekorujemy do lodówki i wtedy dopiero będziemy degustować. Także widzimy się chyba rano. Kochani, ciasto zrobione, tak właśnie wygląda ciasto Lion bez pieczenia. Chcę Wam tak pokazać z każdej strony. Dosyć ciężko się kroi, bo ten ryż oczywiście się zrobił taki dosyć twardy. Na górze dałam batoniki Liony. Także widzicie, tutaj jest troszeczkę bomba kalorii, ale bomba smaku. Także nie żałujcie sobie, róbcie Liona. Jedno z dobrych, najlepszych chyba ciast. I jak widzicie, w miarę szybko się robi. Także polecam. I ta śmietana nie jest taka słodka w porównaniu z tym dołem, więc to wszystko się ładnie wyrównuje. No to życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w następnym tygodniu.